Widzowie, dzisiaj nagrywam z koleżanką Hanią i Lucynką.
Ładnie. Oto moja stopka.
Jeżdżę sobie właśnie teraz na koniku za Game Passa.
Nie chcę przeszkadzać, ale najwyraźniej straciłem sztuce.
No i jeżdżę sobie najszybciej. Sup, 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 sup.
Chcę ci coś pokazać. To rysunek przedstawiający ojca i syna na rybach.
Dostałam od Hani takie
Jest to też
dostałem premium od koleżanki, ale nie chcę mówić imienia, bo ona się może czasami złości.
Słucham? Umiem w języku angielskim. Nie wygląda na
Widzowie, trudno mi się. Jeździmy sobie na koniku. Ja umiem troszkę prawo jazdy.
Daj mi to. Skończył się papier toaletowy.
Nie, bo ja mam 7 lat, tak w prawdziwym życiu. Gdzie ty mnie prowadzisz?
Co mu się stało? To jakiś dupek.
Wiedza.
Nie chciałam cię zaskoczyć. Co ci jest? Mam mały problem.
Zjadłaś sobie.
Mogę ci pomóc? Nie umiem czytać. Żartujesz. Pomogę ci. Sam to zrobię. Zamówię na naleśniaki. Naleśniki. Jestem taki głupi. Nic nie umiem. Żałosne. Usiądź ze mną, nauczę cię czytać.
Hania, mi uciekasz.
To A, a to E, tak.
Wchodzę.
A C to ten mały brzuszek, tak. Jesteś świetna. Jestem nauczycielką, uczę plastyki w liceum.
Pewnie wszyscy chłopcy podkochują się w tobie. Pachnie rybami. Nie brzydzisz się? Nie. Jeśli ją skrzywdzi, posiekam cię na obiad.
Chodź. Chodź. Chodź.
Świetnie się bawiłem. Ja też.
Chodź.
Linuś, musimy się zbierać, już późno.
Suchy o ty.
Dzięki.
Ale rano do szkoły.
Mam ochotę cię zjeść jutro i następnego dnia. Do zobaczenia. To wszystko? Co? Wszystkie te sztuczki i kłamstwa. A teraz nawet nie poprosisz mnie o numer telefonu? Naprawdę nie umiem czytać. To była najgłupsza zagrywka, jaką widziałam. Ale uznałam, że dam ci szansę. Najwyraźniej się pomyliłam. Wyjaśnię ci. Niepotrzebnie się łudziłam. Bardzo cię przepraszam. Nieważne. Umiem czytać, ale tylko trochę.
Jak sekret.
Co za idiota.
Przepraszam, że jestem cicho, bardzo oglądają film.
Jesteś zadowolony? Marvin?
Bye, bye, baby, bye.
Patrz, są Alvin Babyki.
You stay me right, right, baby, right. Patrz, jak ja skaczę!
Jak fajnie.
Patrz, patrz tutaj teraz. Patrz, patrz. Widzisz? Ja mam takie obroty robię.
Alvin.
Cześć,
Takie obroty.
takie jak skaczę. You stay me. Daj, ja ci to skaczę.
Nie!
A Teodor już?
A może Alvin?
Alvin baby.
Nagrywamy.
You stay me right, right, baby, right, right.
Nie mogę o 20 grać.
Beka, beka.
Nie mogę.
A możemy być dużymi?
Nie, ja już chcę być mały.
Nie mogę o 20 grać.
Ale okej, możemy być duży.
Bo malutcy troszkę dziwnie wyglądają, prawda?
Nie, są fajne, ładne.
A mam rękę? Nie mam rąk. A nie, dobra, mam.
Wow, jakie fajne!
O, patrz!
No, 19.
A jak chodzi?
Ale nie ma ręki jednej. Ale chcę mieć inną.
A jak Ejnor pisze? Ejnor. Alvin i wiewiórki. Wszystkie postacie.
Alvin i wiewiórki i dziewczyny.
No, brum, brum, konik.
Halo?
Konik.
Nie wiem.
Konik.
Halo? Zaraz. Chciałem dawno wziąć, ale nie chciałeś. Wiem. Tata mówi, że już. Chodź do domu. Słyszysz? To ubieraj się.
Już. Kopleca.
Tak robię koniki. A domek 33. Patrzcie, jak mój skin. Oj.
Daria, ty masz fajki?
Pa. Serduszko muszę znaleźć. Widzowie. Ja też kończę nasz odcinek. No i koniec odcinku. Pozostańcie. Zostawcie suba i like, jak wam się podobał. Pa!